Na tej lekcji chciałabym opowiedzieć Ci o strajkach, jakie miały miejsce w sierpniu 1980 roku. Dowiesz się, jak doszło do powstania NSZZ Solidarność i czym były porozumienia sierpniowe. Zapraszam. Kryzys w kraju stale się pogłębiał. Latem 1980 roku na Lubelszczyźnie zaczęły wybuchać pierwsze strajki, a w połowie sierpnia objęły też Szczecin i Trójmiasto. W Stoczni Gdańskiej imienia Lenina bezpośrednią przyczyną protestów ludzi było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz, która znajdowała się tuż przed emeryturą, a która to była działaczką wolnych związków zawodowych, które były uważane przez władze za nielegalne. Strajk rozpoczął się 14 sierpnia 1980 roku. Jego plan opracował Bogdan Borusewicz, a na jego czele stanął Lech Wałęsa. On także został wyrzucony z pracy i także był działaczem WZZ. Protestujący mieli trzy główne postulaty. Chcieli podwyższenia płac, upamiętnienia osób poległych w grudniu 1970 roku i przywrócenia do pracy zarówno Anny Walentynowicz, jak i Lecha Wałęsy. Był to strajk okupacyjny, co oznacza, że robotnicy zajęli teren stoczni, blokując jej funkcjonowanie, by wymusić spełnienie swoich żądań, a jednocześnie uniknąć prowokacji ze strony władz. Kluczowy był dzień 16 sierpnia, kiedy to udało się przekonać robotników, by nie opuszczali terenu zakładu. Stoczniowcy otrzymali wsparcie innych trójmiejskich zakładów, wobec czego zawiązano Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, w skrócie MKS, a jego liderem został Lech Wałęsa. Wysunięto listę 21 postulatów, które dotyczyły poprawy sytuacji ekonomicznej pracowników, powstania legalnych związków zawodowych, które byłyby niezależne od władz, wolności słowa oraz zwolnienia więźniów politycznych. Zostały one spisane ręcznie na drewnianej sklejce. W 2003 roku postulaty te zostały wpisane na listę programu UNESCO Pamięć Świata i są dziedzictwem o dziejowym znaczeniu dla historii ludzkości. Do strajku zaczęły się przyłączać inne zakłady pracy z całej Polski. Protestujących wsparli intelektualiści związani z opozycją, czyli Tadeusz Mazowiecki czy Bronisław Geremek i ludzie związani z KOR, jak Bogdan Borusewicz czy Lech Kaczyński. Władze nie zdecydowały się na użycie siły, z jednej strony dlatego, że zasięg strajku był ogromny, a po drugie, że doszło do sojuszu robotników i inteligencji. Zamiast tego poproszono o mediację prymasa Wyszyńskiego. Zaczęły się rozmowy.
Ich efektem było podpisanie 31 sierpnia 1980 roku porozumień sierpniowych, w których to władze zobowiązały się, że spełnią wszystkie 21 postulaty protestujących. Do ich podpisania doszło w hali BHP Stoczni Gdańskiej, a Lech Wałęsa użył przy tym dużego długopisu ze zdjęciem papieża Jana Pawła II. Podobne porozumienia podpisano też z protestującymi w Szczecinie i w Jastrzębiu-Zdroju. Wydarzenia te wpłynęły na zmianę władz w kraju. Gierek ustąpił ze stanowiska, a pierwszym sekretarzem KC PZPR został Stanisław Kania, który był uważany za zwolennika reform. Anna Walentynowicz od 1950 roku była zatrudniona w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, między innymi na stanowisku operatora suwnicy. Od 1978 roku aktywnie działała w WZZ Wybrzeże. Została zwolniona z pracy w sierpniu 1980 roku, co było bezpośrednią przyczyną strajku. Już po podpisaniu porozumień sierpniowych została przywrócona do pracy. Brała udział w tworzeniu NSZZ Solidarność. W trakcie stanu wojennego była internowana. Od początku lat 80. nie zgadzała się z działaniami Wałęsy wobec komunistów, uważając je za zbyt ugodowe. Zginęła 10 kwietnia 2010 roku w katastrofie lotniczej w Smoleńsku. Lech Wałęsa od 1967 roku był zatrudniony w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina jako elektryk. Pod koniec lat 70. zaangażował się w działalność WZZ. Współpracował też z KOR. Stanął na czele strajków w Stoczni Gdańskiej w 1980 roku. Później został liderem NSZZ Solidarność. W trakcie stanu wojennego był internowany przez ponad rok. W 1983 roku uhonorowano go pokojową Nagrodą Nobla. W 1986 roku znów powołał struktury Solidarności. W 1989 podczas obrad Okrągłego Stołu był przywódcą strony solidarnościowej, a w 1990 roku został wybrany na prezydenta Polski. Jednym z punktów podpisanych porozumień sierpniowych było utworzenie niezależnych od władz związków zawodowych. I rzeczywiście zaczęły one powstawać w zakładach pracy w całej Polsce. Pojawił się jednak pomysł, by utworzyć jedną ogólnokrajową organizację związkową.
17 września 1980 roku odbył się zjazd delegatów z całej Polski, na którym utworzono niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Sąd Wojewódzki w Warszawie próbował jeszcze narzucić zmiany w statucie organizacji, ale Sąd Najwyższy zadecydował o rejestracji związku bez tych zmian. Do NSZZ Solidarność przystąpiło niemal 10 milionów Polaków, a była to większość osób czynnych zawodowo. Do Solidarności zapisywali się i przeciwnicy władzy, i członkowie PZPR. Solidarność była legalnie działającą organizacją jedynie przez 15 miesięcy. Był to tak zwany karnawał Solidarności. W tym czasie można było publicznie wyrażać swoje poglądy polityczne. Wydawany był tygodnik Solidarność, który mimo że był niezależny od władz, to dalej podlegał cenzurze. Wiele ulotek i gazet było przekazywanych nielegalnie w tak zwanym drugim obiegu. A w Gdańsku powstał pomnik poległych stoczniowców w grudniu 1970 roku. W Poznaniu zaś wzniesiono pomnik ofiar czerwca 1956 roku. Jesienią 1981 roku odbył się pierwszy zjazd delegatów NSZZ Solidarność. Zorganizowano go w gdańskiej hali Oliwia. Podczas zjazdu uchwalono program z żądaniami reform gospodarczych i demokratyzacji państwa. Wybrano też nowe władze związku. Przewodniczącym został Lech Wałęsa, a kandydatury Andrzeja Gwiazdy i Mariana Jurczyka zostały odrzucone przez ich radykalniejsze poglądy. Dodatkowo wystosowano odezwę do społeczeństw innych państw komunistycznych, by naśladowali polskich robotników. We wrześniu 1980 roku polskie dowództwo wojskowe zaczęło opracowywać plan siłowej rozprawy z opozycją. Dodatkowo sytuacja w Polsce niepokoiła władze ZSRS, które niezapowiedzianie przeprowadziły manewry wojskowe w pobliżu polskiej granicy. W Moskwie spotkali się też przywódcy państw komunistycznych, a podobne działania odbyły się w 1968 roku, tuż przed wkroczeniem wojsk Układu Warszawskiego do Czechosłowacji. Jednak Breżniew nie zdecydował się na interwencję w Polsce, naciskając, by to polskie władze rozprawiły się z Solidarnością. 13 maja 1981 roku przeprowadzono zamach na papieża Jana Pawła II. Miało to miejsce na placu Świętego Piotra w Rzymie podczas audiencji generalnej, gdy papież błogosławił wiernych.
Zamachowcem był turecki terrorysta Mehmet Ali Ağca. Poszlaki wskazują, że przygotowywały to tajne służby bułgarskie na zlecenie władz sowieckich. Papież został wtedy ciężko ranny. Także w maju, a konkretnie 28, zmarł prymas Polski Stefan Wyszyński, który przegrał walkę z chorobą nowotworową. Oba wydarzenia były wielkim ciosem dla polskiego kościoła. Zapamiętaj najważniejsze. Wybuch strajków na Wybrzeżu w sierpniu 1980 roku był skutkiem narastającego kryzysu gospodarczego. Bezpośrednią przyczyną protestów w Stoczni Gdańskiej było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz. Strajkowi w Stoczni Gdańskiej przewodził Lech Wałęsa. Utworzono Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, który opracował 21 postulatów. Robotników wsparli przedstawiciele inteligencji. 31 sierpnia 1980 roku komunistyczne władze podpisały w Gdańsku porozumienia ze strajkującymi. Analogiczne porozumienia zawarto w Jastrzębiu-Zdroju i Szczecinie. Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność powstał we wrześniu 1980 roku. Został oficjalnie zarejestrowany w listopadzie tego samego roku. Jego przewodniczącym został Lech Wałęsa. Skutkiem wydarzeń sierpniowych było odwołanie z funkcji pierwszego sekretarza KC PZPR Edwarda Gierka. Zastąpił go Stanisław Kania. Władze przygotowywały się do zbrojnej rozprawy z Solidarnością, na co nalegał ZSRS.